Obiecałem ostatnio, że będzie film z nowego ośrodka. Jest Wagrain. No, troszeczkę pojechałem po łatwości, bo wybrałem przedłużenie Flachau, czyli ośrodka należącego do Ski Amadé. Ale dlaczego tak wybrałem, to później wam się wytłumaczę. Taką będziemy mieć trasę na początek. Oczywiście startujemy kolejką z drugiej strony, tak sobie wymyśliłem, z ośrodka Flachau. Przejedziemy G-Linkiem na drugą stronę. Zajmie nam to 4 minuty, jeżeli chodzi o sam przejazd. I ponieważ poruszamy się po linii poziomej, to różnica poziomów jest naprawdę między stacją wejścia i wyjścia jest niewielka. Tak właśnie wygląda wejście na platformę, z której będziemy wsiadać do naszej gondoli. I w gondoli tej, której teraz widzicie, mieści się 130 osób. A to są właśnie stoki, po których będziemy jeździć. Najpierw ten, który jest po prawej stronie, potem ten, który jest po lewej stronie. To jest kolejka, którą możemy wyjechać na sam szczyt, a to jest kolejka, która dowozi nas w to samo miejsce co G-Link. Wysiadając stąd możemy wsiąść na krzesło sześcioosobowe i dostać się tak samo na szczyt jak kolejką, którą teraz też widzicie, która jest przed nami i wyjeżdża na samą górę. No ale na początek, jeżeli już wyjdziecie i będziecie chcieli zjechać, jest taka możliwość, trasa numer 22, a 21, jak pojedziemy bardziej na prawo, też zjedziemy do gondoli tamtej czerwonej. Żeby je rozróżnić, to ta jest G-linkowa, tamta jedzie na szczyt. Z ciekawostek, w Wagrain powstała marka Nart Atomic, którą założył w 1955 roku Alois Rohrmoser i zaczynał od małego warsztatu. A teraz taka marka. Jeżeli teraz popatrzycie na drugą stronę, widać wśród tej zieleni białe stoki, a które przedstawiają Flachau. Linki do playlisty macie na górze. To są trasy przy Flying Mozart i warto też pojeździć po tamtej stronie. Jest łatwość właśnie dzięki tej kolejce G-Link przejazdów pomiędzy jednym a drugim ośrodkiem, więc jeżeli Wam się znudzi, tu w większości Wagrain są to trochę krótsze trasy niż Flachau. Flachau dodatkowo ma jeszcze połączenie z Auchensee i z Flachauwinkl. I też pewnie się pojawią u mnie. Muszę tylko odszukać filmy i wrzucić. I tutaj fantastycznie widać podpory dla jednej gondoli i tutaj też druga gondola, które wyjeżdżają do Gielinka albo na sam szczyt Grafenberg. I skończyliśmy, właśnie podjeżdżamy pod kolejkę, także musicie się dobrze orientować, jak wchodzicie do której kolejki, bo obie są czerwone. 1300 metrów, 365 różnicy poziomów, średnie nachylenie 28% mieliśmy. No i co? I teraz przejdźmy do trasy z samego szczytu. Jak już pokazałem Wam trasę numer 22, zobaczmy, jak wygląda trasa numer 21. Wyjedziemy właśnie kolejką. Ta kolejka jedzie dość długo, bo prawie 11 minut, ale też będziemy dość długo zjeżdżać z 1713 na 862. Od razu Was muszę trochę przeprosić. To jest film nagrywany jeszcze starą kamerą, więc troszeczkę może część, może <laughs> mam nadzieję, że jakoś przetrwacie, bo widoki są fantastycznie. Ta zima tutaj na tym filmie jest zdecydowanie ładniejsza niż to, co przed chwilą widzieliście. Jesteśmy na samym szczycie. To jest to wspomniane krzesło, którym mogliście wyjechać spod Gielinka. Ale zapewniam Was, trasa jest naprawdę fantastyczna. Polecam ją. Jest długa. Zawsze można ją skrócić i dojechać tylko do tego krzesła. Ja Was mimo wszystko zachęcam do oglądania do końca. Przeważnie tutaj po prawej stronie jest ułożony slalom. No zima fantastyczna. To trzeba było przyznać, że w lutym nagrywane, początek lutego, więc ten śnieg tutaj i piękna pogoda dopełniała jakby radości z jazdy. I też fantastycznie widać Flachau i tą trasę, którą zjeżdżamy wzdłuż Flying Mozart.
Ja ten stok bardzo lubię. On nie ma skokowej różnicy poziomów, więc to nachylenie jest takie w miarę ukształtowane, stałe. Trochę wydaje mi się, że przypomina właśnie tą trasę, którą wam ostatnio prezentowałem, czyli trasę numer 60 w Kitzbühel. I właśnie moment, kiedy przypomniałem sobie, jak tamten film tworzyłem, że przejeżdżało się właśnie z części Kitzbühel do tej części Jochberg, to od razu sobie przypomniałem, ale przecież jest identycznie prawie, jak przemieszczamy się z Flachau właśnie do Wagrain. Tym razem długość Gielinka to jest 2 km, żadnych podpór pośrodku nie ma, a unosimy się gdzieś 232 metry nad dnem doliny, a na dole widać także miasteczko Wagrain, od którego wzięła się oczywiście nazwa tej części tego ośrodka. W ogóle jeżeli kojarzycie, to Wagrain, Flachau należą do tak zwanego Snow Space Salzburg, razem z tutaj dodatkowym ośrodkiem, który przynależy jakby do Wagrain i ciężko go rozgraniczyć, ale tak zwanym St. Johann Alpendorf, a całość ta Snow Space Salzburg należy też do Ski Amadé. A do Ski Amadé to oczywiście te wszystkie cztery ośrodki, a które są w Schladming, czyli Hauser Kaibling, Planai, Hochwurzen i Reiteralm. One wszystkie są pokazane u mnie na kanale, więc zapraszam Was. Link do playlist. Postaram się wszystkie wkleić playlisty. Zobaczcie, po kolei będą się pokazywać na górze. No przyznacie, trasa naprawdę mega fajna, więc i szeroko, i przyjemnie, i tak jak mówiłem, nie ma jakichś większych zmian, jeżeli chodzi o skokowe zmiany nachylenia. Tutaj za niedługo będziemy mieli odbicie na trasę numer 22. O, zresztą tutaj widać Gielinka, który zniknął nam, a o, też się pojawił po lewej stronie. Było widać wagon. No i tutaj już jest dojazdówka. Zostało nam jeszcze chyba koło kilometra, ale już nie będzie tak szeroko.
Zresztą jeżeli chodzi o Ski Amadę, to oczywiście nie tylko Salzburgen Speerwelt, a nie tylko Schladming Dachstein, ale także Gastein, gdzie też są przynajmniej 3 albo 4 ośrodki. Hochkönig, fantastyczny, taki liniowy. Też go muszę odszukać u siebie. No i jest też Grossarl. Więc na jednym karnecie możecie jeździć naprawdę na sporej ilości tras. Tam jest chyba 760 km i prawie 270 wyciągów. I kupując karnet możecie jednego dnia jeździć w jednym ośrodku, potem w drugim. Ogólnie rzecz biorąc Snow Space Salzburg, a to jest możliwość jeżdżenia w 5 ośrodkach i właśnie tak jak przejeżdżaliśmy to G-Linkiem, który łączy oczywiście Wagrain Flachau. Mamy także połączenie za pomocą panoramy kolejki, która umożliwia nam przedostanie się między Flachau a Flachauwinkel. No a potem jeszcze jest taki myk, że przejeżdża się do Zauchensee za pomocą autobusu, ale to trwa naprawdę minutowo. Opowiem to, mam nadzieję, że ukażą się filmy i opowiem wam. Ale dzięki temu, ponieważ te ośrodki są połączone między sobą, jest coś takiego jak 12 Peaks Trophy, która pozwala na przejechanie tak zwanych 12 szczytów i oczywiście dzięki temu na końcu zdobywamy trofeum. A my już widzimy tą samą stację, do której przed chwilą zjeżdżaliśmy. Mamy zaliczoną trasę. Różnica poziomów 860, porządnie. 3,5 km zjazdu. Jest gdzie pokręcić. 25 to nachylenie. A mi na koniec nie pozostaje nic innego, jak tylko Was zaprosić. Zostajemy w Wagrain i pokażę Wam trasy z jakiegoś następnego szczytu. Pozdrawiam, Marek, cześć.